Materiał promocyjno-reklamowy projektu pod nazwą Centrum Usług Społecznych w Wieniawie, realizowanego przez Gminę Wieniawa, współfinansowany przez Unię Europejską w ramach Programu Operacyjnego Wiedza Edukacja Rozwój dwa tysiące czternaście do dwa tysiące dwadzieścia, współfinansowany ze środków Europejskiego Funduszu Społecznego.
Chciałam Państwu opowiedzieć i pokazać, jak wygląda działalność Centrum Usług Społecznych w Wieniawie po tym, jak z dniem pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku Gminny Ośrodek Pomocy Społecznej w Wieniawie przekształcił się w Centrum Usług Społecznych w Wieniawie.
Projekt Centrum Usług Społecznych jest przede wszystkim projektem, który skierowany i nakierowany jest na społeczność lokalną. Wobec tego oprócz tych zadań, które centrum wykonuje jako standardowe zadania przypisane ośrodkom pomocy społecznej, to w zasadzie mieszkańcy sami mogą zdecydować w formie diagnozy przeprowadzanej przez centrum, jakie zadania i jakie potrzeby w tym momencie w społeczności lokalnej są niezbędne do tego, żeby poprawić systematycznie jakość życia.
Chcemy, aby społeczeństwo brało czynny udział w zadaniach społecznych, czuli taką potrzebę bycia we wspólnocie i wspólnocie samorządowej, który pozwala Centrum Usług Społecznych to realizować.
Jest to projekt pilotażowy, którego celem jest działanie na rzecz drugiego człowieka w celu wzbogacenia kapitału społecznego. Odbiorcami projektu są mieszkańcy gminy Wieniawa, podmioty gospodarcze oraz organizacje pozarządowe.
Gmina Wieniawa pozyskała środki na realizację projektu w wysokości trzech milionów sto jeden tysięcy pięćset pięćdziesiąt złotych. Projekt trwa od stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku do lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku.
Centrum Usług Społecznych w Wieniawie po przekształceniu realizuje także wszystkie zadania dotychczas realizowane przez Gminny Ośrodek Pomocy Społecznej. Wyodrębniony w strukturach C U S u Zespół do Spraw Świadczeń zajmuje się między innymi przyjmowaniem wniosków i wypłatą świadczeń rodzinnych, świadczeń z funduszu alimentacyjnego. Natomiast Zespół do Spraw Realizacji Zadań z zakresu pomocy społecznej zajmuje się w szczególności pracą socjalną oraz rozpatrywaniem wniosków o świadczenia pieniężne oraz niepieniężne, między innymi kierowaniem do domu pomocy społecznej, pomoc w zakresie dożywiania, wydawaniem decyzji kierujących do Dziennego Domu Senior Plus w Komorowie.
Realizując omawiany projekt, Rada Gminy Wieniawa uchwaliła program usług społecznych składających się z czterech pakietów. Pakiet Młodzi, pakiet Rodzina, pakiet Senior, pakiet Zdrowie. Świetlice środowiskowe znajdują się w miejscowości Żuków, Sokolniki Suche oraz w Powroszynie. Czas pracy placówki dostosowany jest do potrzeb dzieci i rodziców.
Dzieci uczęszczające do świetlic środowiskowych mają zapewniony codziennie ciepły posiłek, który przygotowuje oraz dostarcza Spółdzielnia Socjalna Leśny Zakątek z Kłudna.
W imieniu Spółdzielni Socjalnej Leśny Zakątek pragnę złożyć serdeczne podziękowania dla Centrum Usług Społecznych w Wieniawie za to, iż możemy aktywnie uczestniczyć w realizacji usług, które są realizowane w ramach wdrażania projektu Centrum Usług Społecznych w Wieniawie.
W świetlicach środowiskowych dzieci mają zapewnioną pomoc w odrabianiu lekcji, różnego rodzaju warsztaty oraz zajęcia na powietrzu. W ramach zajęć pozalekcyjnych sportowych Gminne Centrum Kultury i Sportu prowadzi dwa razy w tygodniu zajęcia sportowe dla dzieci i młodzieży.
Ochotnicza Straż Pożarna w Wieniawie przy współpracy z Centrum Usług Społecznych w Wieniawie realizuje program dla dzieci z zakresu kwalifikowanej pierwszej pomocy.
Żeby mu nie przeszkadzać.
Zajęcia pozalekcyjne odbywają się co drugi weekend każdego miesiąca.
Na potrzebę przeprowadzenia takich warsztatów zakupiono sprzęt, który służy do przekazywania wiedzy i nabywania umiejętności.
Stowarzyszenie Przyjaciół Przedszkola przy współpracy z Centrum Usług Społecznych w Wieniawie realizują projekt w Przedszkolu Publicznym w Wieniawie dotyczący realizacji zajęć pozalekcyjnych. W ramach tego projektu w przedszkolu odbywają się zajęcia z roztańczonych przedszkolaków oraz Przedszkolak programuje.
C dziesięć. Basiu, teraz układasz C dziewięć.
Bardzo się cieszę, że w przedszkolu organizowane są zajęcia z programowania i kodowania. Dzieci mają możliwość korzystania z maty oraz z monitora interaktywnego. Synek bardzo się cieszy z tych zajęć i chętnie na nie uczęszcza.
Program Roztańczone Przedszkolaki jest bardzo fajną formą aktywności dla naszych dzieciaków. Bardzo chętnie uczęszczają na te zajęcia i widzę, jak na przykład rozwija się poczucie rytmu wśród dzieciaków.
Celem prowadzenia omawianych zajęć jest wzmocnienie więzi rodzinnych, rozwijanie wrażliwości i zdolności rytmiczno-tanecznych oraz kształtowanie umiejętności współpracy w grupie. Następną, jakże ważną, ale i potrzebną usługą jest usługa prowadzenia zajęć psychologicznych dla dzieci i młodzieży.
Przez ponad rok czasu kilkunastu małych i dużych pacjentów korzystało z pomocy psychologicznej i psychoterapeutycznej w formie konsultacji indywidualnych oraz sesji wsparcia psychologicznego. Gabinet psychologiczny znajduje się na terenie Szkoły Podstawowej w Wieniawie, co w znacznej mierze ułatwiło dostęp do korzystania z proponowanych usług.
W ramach pakietu Młodzi prowadzone są zajęcia logopedyczne dla dzieci i młodzieży z terenu gminy Wieniawa. W trakcie zajęć logopeda szczególną uwagę zwraca na stymulowanie prawidłowego rozwoju mowy, zapobieganie powstawaniu wad i ich korygowanie poprzez zastosowanie różnego rodzaju ćwiczeń mających na celu na przykład ćwiczenia prawidłowego funkcjonowania i pracy narządów artykulacyjnych. Działalność Klubu Rodzica dedykowana jest dla rodzin z dziećmi. W organizowanych spotkaniach rodzice mają okazję do wspólnej integracji, wymiany doświadczeń oraz zwiększenia kompetencji wychowawczych poprzez udział w spotkaniach z psychologiem. Prowadzono w placówce Dzienny Opiekun w Wieniawie, opieka nad dziećmi do lat trzech oraz w publicznym przedszkolu w Wieniawie Międzynarodowy Program Powszechnej Dwujęzyczności, Dwujęzyczne Dzieci, Bilingual Future.
Dzieci codziennie spotykają się, by w naturalny sposób przyswajać język angielski oparty na piosenkach, krótkich filmach oraz zabawach językowo-muzyczno-ruchowych, oczywiście dostosowanych do wieku, możliwości i zainteresowań dzieci.
W ramach realizacji programu nasze dzieci otrzymały bezpłatne pakiety edukacyjne, rodzice dostęp do platformy programu, a nauczyciele pomocy dydaktyczne, które wykorzystają w czasie realizacji zajęć.
Korzyści płyną nie tylko dla dzieci, ale również dla nas dorosłych, ponieważ kiedy przypominamy z dziećmi materiał realizowany podczas zajęć, sami korzystamy, przypominamy sobie, czego kiedyś się nauczyliśmy, a być może sami uczymy się czegoś nowego.
Asystent osoby starszej to usługa skierowana dla osób, które ze względu na trudną sytuację życiową, wiek, niepełnosprawność lub chorobę potrzebują wsparcia w funkcjonowaniu w codziennym życiu, ale nie wymagają usług w zakresie świadczonym przez jednostkę opieki całodobowej.
Pani Ania pomaga mi w obowiązkach dnia codziennego.
Od kilku lat gmina Wieniawa przystępuje do realizacji rządowych programów Korpus Wsparcia Seniorów, Opieka Wytchnieniowa oraz Asystent Osobisty Osoby Niepełnosprawnej, których realizację powierza Centrum Usług Społecznych w Wieniawie.
Poprzez spotkania w klubie seniora chcemy zapobiegać marginalizacji osób starszych, pomóc im w realizowaniu swoich pasji oraz zachęcić do aktywnego działania w społeczeństwie. Realizowany projekt wpłynął na poprawę wiedzy i praktycznych umiejętności seniorów na wielu płaszczyznach życia codziennego, co przyczynia się do poprawy ich jakości życia.
Klub Seniora w Skrzynnie cieszy się powodzeniem. Seniorzy chętnie się spotykają, integrują, miło spędzają czas, nie tylko w Skrzynnie, ale również na wspólnych różnych wyjazdach.
Szukamy w naszych mieszkańcach potencjału i słuchamy ich potrzeb. Właśnie dlatego powstały takie inicjatywy jak Dzień Artysty Wieniawskiego, spotkania lokalnych poetów, twórców ludowych, którzy spotykają się z najmłodszymi mieszkańcami naszej gminy.
Poprzez te moje pasje młodzież dowiaduje się o swoim miejscu życia, jak było dawniej na wsi. Bardzo się cieszę, że, no, że jest takie Centrum Usług Społecznych, że, że ja mam jeszcze większe możliwości z tą swoją twórczością dotrzeć do ludzi.
Mobilny fizjoterapeuta cieszy się dużym zainteresowaniem, gdyż jest to doskonały sposób na zaoszczędzenie cennego czasu oraz ogromna pomoc dla beneficjentów, którzy ze względu na stan zdrowia czy możliwości logistyczne nie są w stanie samodzielnie dotrzeć do placówki rehabilitacyjnej.
Dziękuję Centrum Usług Społecznych w Wieniawie za usługę mobilnego fizjoterapeuty. Dziękuję serdecznie.
Przyjazna taksówka polega na zapewnieniu dojazdu mieszkańcom gminy Wieniawa z miejsca zamieszkania do specjalisty i z powrotem, z wyłączeniem transportu medycznego na terenie powiatu przysuskiego. Usługa skierowana jest wyłącznie dla mieszkańców gminy Wieniawa, będących osobą ze znacznym stopniem niepełnosprawności, osobą niesamodzielną lub prowadzącą gospodarstwo domowe z drugą osobą powyżej siedemdziesiątego roku życia. Te dwie usługi realizowane są przez Spółdzielnię Socjalną Leśny Zakątek w Kłudnie. Kolejną usługą jest rehabilitacja pedagogiczna i stacjonarna. Usługa ta ma na celu poprawę kondycji zdrowotnej, poznanie swoich możliwości, wzrost poczucia własnej wartości oraz oderwanie się od codziennych problemów poprzez wyjazd na pięciodniowy turnus do pensjonatu o standardzie sanatoryjnym oraz utworzenie punktu regeneracji zdrowotnej, w którym można skorzystać z masażu body roll wraz z aromaterapią, a także uczestniczyć w konsultacjach pedagogicznych.
Wspomniane programy cieszą się w naszej gminie dużym zainteresowaniem. Oba zespoły, czyli Zespół do Spraw Świadczeń oraz Zespół do Spraw Realizacji Zadań z zakresu pomocy społecznej, realizuje także inne zadania zlecone gminie.
Dzięki inicjatywie ustawodawczej prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej Andrzeja Dudy od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego roku na poziomie lokalnym można tworzyć struktury koordynujące i integrujące usługi społeczne.
Te usługi, które obecnie są realizowane, chcemy podtrzymać, tak żeby poprzez kolejne lata móc również służyć naszym mieszkańcom tym, co tak naprawdę jest najbardziej potrzebne, ponieważ znalazło swoje źródło właśnie w społecznościach lokalnych.
Materiał promocyjno-reklamowy projektu pod nazwą Centrum Usług Społecznych w Wieniawie, realizowanego przez Gminę Wieniawa, współfinansowany przez Unię Europejską w ramach Programu Operacyjnego Wiedza Edukacja Rozwój dwa tysiące czternaście dwa tysiące dwadzieścia, współfinansowany ze środków Europejskiego Funduszu Społecznego.